Cześć! Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Miesiąc sierpień zbliża się już ku końcowi, dlatego też przyszedł najwyższy czas na pokazanie ulubieńców sierpnia. Rozpocznę może od pielęgnacji i na pierwszy rzut chciałabym Wam zaprezentować miceralny żel nawilżający, który służy do demakijażu twarzy i oczu. Jest to żel firmy BeBeauty, który można zakupić w Biedronce i kosztuje on około 5 zł. W środku znajduje się 150 ml kosmetyku. I w związku z tym, że ten żel zawiera w sobie micerale, dodatkowo powoduje naprawdę bardzo dogłębne nawilżenie i oczyszczenie naszej skóry. Żel ten, jak zaraz zauważycie, prawie w ogóle się nie pieni, co również działa na jego ogromny plus w moim przypadku, a dodatkowo ma takie naprawdę właściwości chłodzące, więc koi, odświeża skórę twarzy. Przyznam szczerze, że ja ten żel stosuję zarówno rano, jak i wieczorem, jako element oczyszczenia skóry i rano działa jako też taki pobudzacz, gdyż taki chłodzący okład na przebudzenie w wykonaniu tego żelu jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy i dla mnie jest naprawdę interesujący. A wieczorem, gdy skóra twarzy jest już po całym dniu zmęczona, on po prostu działa jako ukojenie dla właśnie zmęczonej cery. Dodatkowo oczywiście wszystkie elementy, o które tutaj opisuje producent, są naprawdę zachowane, gdyż głównym jego znaczeniem jest dogłębne oczyszczenie skóry twarzy i oczu i on to naprawdę doskonale sobie z tym radzi. I dlatego też znajduje się tutaj w tych ulubieńcach. Po jego zastosowaniu skóra jest oczyszczona, napięta i dogłębnie nawilżona, przez co bardzo mi to również odpowiada, a jego delikatny, subtelny, ale świeży zapach również wpływa na to, że mam pewność, że moja skóra jest bardzo dobrze oczyszczona. Kolejnym ulubieńcem jest żel pod prysznic firmy Eubiona, który zawiera sobie ekstrakt miodowo-ziołowy. W tym pojemniczku znajduje się 200 ml kosmetyku i w związku z tym, że ja otrzymałam go jako wygraną w pewnym organizowanym konkursie, sprawdziłam, że cena regularna waha się w granicach 30-35 zł, więc jest dosyć wygórowana cena jak na 200 ml kosmetyk i to jeszcze żel pod prysznic. Ale jak gwarantuje producent, Jest to kosmetyk 100% pochodzenia naturalnego i muszę przyznać, że naprawdę tak jest. W związku z tym, że miesiąc sierpień opiewał też w dni bardzo upalne, ten kosmetyk sprawdził się w tym momencie rewelacyjnie. Jako jedyny powodował, że skóra przy jego zastosowaniu była bardzo schłodzona, tak jakby delikatny, zimny prysznic, odświeżona i zregenerowana, więc przy tych upałach i na upalne miesiące ten kosmetyk gwarantuje, sprawdzi się rewelacyjnie. Gdy ja go otrzymałam, przyznam szczerze, że na pierwszy rzut oczywiście uderzył mnie jego zapach i myślałam, że na tym zakończymy naszą współpracę, ale chciałam się do niego przekonać i właśnie w jednym z letnich dni po prostu postanowiłam go wypróbować i wtedy uświadomiłam sobie, że popełniłabym ogromną gafę, gdyby on gdzieś mi tam przeleżał i nie mogłabym, i przegapiłabym element właśnie jego zastosowania w te upalne dni. Także naprawdę pod tym względem jest on rewelacyjny. Jego zapach jest uderzający, bardziej elementy wyczuwalne są elementy ziół, przeważnie mięty, które są świeże, chłodzące i przez to ten kosmetyk tak właśnie rewelacyjnie sobie poradził w te upalne dni. Ekstrakt z miodu jest delikatnie wyczuwalny, nie jest on aż tak nachalny, bardziej właśnie taki świeży, mentolowy zapach. Popatrzcie, dozownik, jak już Wam tutaj pokazuję, jest bardzo praktyczny i naprawdę sprawdzi się również w użytkowaniu, ponieważ otwierając go i wlewając ilość kosmetyku, która nam jest potrzebna, mamy taką ilość, jaką chcemy i potrzebujemy. Natomiast później po zamknięciu mamy pewność i gwarancję, że nic więcej kosmetyku nie wyleje się w jakichś nieodpowiednich okolicznościach. I popatrzcie, konsystencja, tak jak kiedyś pokazywałam Wam w filmie o przesyłkach, jest dosyć rzadka. Mam wrażenie, jakby po prostu miód pitny spływał na moją skórę. On delikatnie się pieni i tak jak mówię, jego głównym celem, i teraz już jest bardzo odczuwalny, to chłodzenie i mrożenie skóry, które daje efekt rewelacyjnego oczyszczenia i regeneracji skóry. Także naprawdę jestem z niego bardzo zadowolona. Będę sięgała na pewno i zakupię go na kolejne letnie dni, bo w tym momencie sprawdzi się rewelacyjnie. Natomiast jeżeli chodzi o gamę zapachową, powiedzmy, że druga strona medalu, jest to <clears throat> żel pod prysznic firmy BeBeauty, czyli również zakupiony w Biedronce za 3,50 zł, czyli również nie tylko zapach, ale skala cenowa jest całkiem inna.
Ten żel pod prysznic zawiera w sobie ekstrakt bambusowy oraz zapach kwiatu pomarańczy i urzekł mnie swoim zapachem oraz również działaniem. W tym pojemniku znajduje się 400 ml kosmetyku. Porównując proporcje, wiadomo, prawie dwukrotność, nawet dwukrotność tego żelu, który wcześniej Wam pokazywałam. Z takim normalnym, najbardziej pospolitym wieczkiem. I w środku znajduje się aksamitny żel pod prysznic, który przepięknie pachnie i również sprawdza się na skórze rewelacyjnie. Gdy naleje się go do wanny, bardzo, bardzo się pieni. I przyznam szczerze, że skóra po nim jest bardzo nawilżona. Zapach utrzymuje się jeszcze przez jakiś czas i to jest głównym zaletem tego prysznicu i bardzo ładnie myje. Także za taką cenę, za taką ilość produktu i naprawdę o takich przyjemnych doznaniach kąpielowych, myślę, że warto spróbować. Ostatnim pielęgnacyjnym ulubieńcem sierpnia jest ten oto niewielkich rozmiarów kosmetyk, zamknięty w 15-ml pojemniczku, który mimo swoich niewielkich rozmiarów dla moich włosów zdziałał cuda. W związku z tym, że po lecie moje włosy straciły witalność, straciły swój blask, połysk, w ogóle kompletnie nie chciały się układać, były wyprzesuszone. Dlatego też postanowiłam zainwestować w ten kosmetyk, ponieważ czytałam na jego temat wiele dobrego, a w związku z tym, że pojawił się również w Biedronce za bardzo przyzwoitą cenę, bo około 3,50 zł, postanowiłam go wypróbować. Jest to oczywiście bawełna do włosów firmy BioSilk, który ma za zadanie regenerację naszych włosów. I mimo tak niewielkich rozmiarów wystarczy naprawdę kropla tego kosmetyku, aby już zdziałał cuda i poprawił kondycję moich włosów. Ja od momentu zakupienia już naprawdę kilkakrotnie, nawet kilkanaście razy myłam już głowę i popatrzcie, nadal tyle kosmetyku znajduje się tutaj, więc jest bardzo, bardzo wydajny. I nakłada się go na wilgotne, umyte włosy, rozcierając krople na dłoń i wgniatając w struktury włosa.
Ma za zadanie właśnie nawilżyć i odżywić włosy. Ja oczywiście starałam się unikać, aby ta bawełna nie dostała się aż tak blisko nasady głowy, ponieważ raz zdarzyło się, że wtedy one po prostu szybciej się przetłuściły. Ale po tym już wiem, w jaki sposób mam go stosować i naprawdę zdziałał cuda. Moje włosy rewelacyjnie się rozczesywały, już nie było z nimi żadnego problemu, nabrały witalności, nabrały od nowa blasku, stały się miękkie, delikatne w dotyku, nie były jak sztywne druty, które nie można było w nijaki sposób ułożyć, stały się właśnie podatne na układanie włosów i miałam wrażenie, że również mniej się przetłuszczają. Dlatego też rewelacyjnie się spisuje. Na pewno, jeżeli się skończy, będę wracać do niego. Ostatnimi ulubieńcami, ale na równi dobrymi jak pozostałe kosmetyki, są to dwa lakiery firmy Bell, które również zakupiłam w Biedronce za około 5 zł, 5-6 zł. I jeden z nich jest w kolorze różowym o numerze 73, a drugi pomarańczowym 7. I te dwa lakiery bardzo często gościły w ciągu lata na moich paznokciach. Są one dosyć intensywne, ale nie tylko za kolor je pokochałam, ale głównie za ich trwałość, za ich szybki sposób wysuszania się, no i oczywiście za barwę. W związku z tym, że ja codziennie wykonuję milion czynności, szukałam wielu lakierów, które po prostu byłyby trwałe. I w końcu znalazłam, są to właśnie te lakiery, które w błyskawicznym tempie szybko wysuchają na płytce paznokcia i bardzo długo się trzymają, także nie odpryskują. Jedyny element tak po około 3 dniach to jest tylko element tego, że oczywiście płytka paznokcia rośnie i trzeba go domalować, a tak to spisują się rewelacyjnie. A jak kolory, no to zostawiam też również dla Waszego gustu. Mi bardzo tego lata odpowiadały i byłam z nich bardzo zadowolona. No to na dzisiaj to już wszystko. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa! Zapomniałabym jeszcze o moich dwóch ulubieńcach, jednym żółtym, drugim czerwonym, który przez cały miesiąc gościł w mojej kuchni. Są to oczywiście dwie papryczki. Życzę Wam jeszcze raz wszystkiego dobrego, a ja oczywiście idę je zjeść. Pa, pa!